Hej, hej, witam serdecznie w World of Tanks. Ach, od szóstej robiłem O B S a i w końcu, kurde, udało mi się zrobić O B S a w miarę optymalnie, tak mi się wydaje przynajmniej. Napiszcie w komentarzach. Po pierwsze, co się dziwiłem z ustawienia, bądź rozstawienia tutaj nas, ale mniejsza. Bo stwierdziłem, a randomowa, tam twierdza, to sobie tak pyknę. Dlaczego chcę powiedzieć, no po, co chcę powiedzieć na początku, to to, co wszyscy piszecie, czyli kiedy Urbex, kiedy Urbex, kiedy Urbex. No to <clears throat> sytuacja wygląda tak, że jestem chory i po prostu mam alergię i przeziębienie i no nie chcę ani zdradzić Adriana, ani nie chcę sam się bardziej rozchorować, bo muszę zwalczyć przeziębienie, potem coś zrobić z tą alergią. Więc tą alergię na kurz i na sierść, a mam kota, więc pozdrawiam serdecznie, tak list samobójczy muszę napisać. I po prostu jak wyzdrowię, będzie wtedy będzie yy, Urbex po prostu, tak? Jeszcze jak Adrianowi będzie pasowało, to też muszę to wziąć pod uwagę, tak? Wtedy postanowiliśmy zrobić dla was Urbex jakiś, miejsce już mamy. E, I tak, już wracamy do bitwy, czyli to, co chciałem powiedzieć, to już powiedziałem. E, czyli tak, to co ja się dziwiłem, oni trzema niszczycielami atakują. Oni nieciarki tu, jeden ciężki w tą stronę, drugi w tą, jeden spotter tu, niszczyciel ten kurde T siedem osiem tu, ale niespodzianka, zblokuję sobie tygrysa, czemu by nie. <clears throat> Uwaga, to co mnie rozśmieszyło w tej bitwie, co, to co nasz, nasza osoba, która rzuca na loty powiedziała, to wam pokażę. Za chwilę tutaj już pokazuje się, o, widzicie, trzy sekundy zostały tutaj. Co jest K W dwa, tak? Powiedział, że musimy ubić K W dwa, żeby przejść stronę. Patrz, K W dwa odjeżdża. Patrzcie, K W dwa odjechała. <clears throat> Ojej. Mm, aby to pokazać. O. I co? Oik! Brawo, Oik zszedł na raz. Y. Uuu. Uuu. A, dobra, myślałem, że on wystrzelił. <clears throat> I bo tutaj stwierdziłem, że niszczyciel będzie jechał tutaj w tą stronę. Nie tylko tutaj, bo tak jakoś mi się wydawało. Mogę się mylić, ale proszę bardzo, znalazłem go praktycznie. Pobierałem sobie X M a na szybko i Asline'a, więc też miałem trochę problemu, bo mi nie chciała powtórka się odpalić. Musiałem kilka modów zmienić sobie. Najbardziej mi zależy właśnie na tym, żeby sobie zobaczyć, jakim oni są kolorem, bo coś mi się wydawało, że nie są zbyt mocni, aczkolwiek mogę się mylić, bo bardzo często widzę, że fiolet lub niebiescy też sobie tak grają. Yy, tu się zaskoczyłem i teraz będzie pewnie dużo pisania, ale czemu tak podjąć decyzję na tak, że V K sobie słyszę to to. <clears throat> V K sobie poradzi, ważne, żeby kogoś zniszczyła. To, co mnie, dla mnie było najważniejsze w tym momencie, że jak największe obrażenia na plecach.
I co mogę zrobić? Patrzcie, nasza, mm, patrzcie, nasz niszczyciel w ogóle stoi. Stoi, nasz niszczyciel stoi. I patrzcie, sobie tutaj strzelam w e, K V-kę. Jeszcze jeden strzał w niego i teraz kapię się, że tutaj mam idealnie ustawionego tyłem do mnie A T osiem i no co jak co, on był większym zagrożeniem dla mnie. <clears throat> To strzelam jeszcze jeden strzał. Tutaj chciałem w K V K, ale się rozmyśliłem i tutaj chciałem jak najwięcej mu zadać obrażeń i tutaj K V K nie trafiła we mnie. Nie trafiła, mogłem jej zrobić na strzał, nie trafiła, mamy... Mieliśmy. Mamy remis. Mieliśmy remis, jest dwa do trzech. Więc ta walka jest tylko na wyciąg, ja jej spotę zaczęliśmy. <clears throat> Oczywiście A T osiem jest na, na dobicie, patrzcie sobie szybkie podjazd. Namierzenie automatycznie, z golda oczywiście. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> No i to, co <clears throat> mnie troszkę zaśmie-, zaśmieszyło, bo powiedziałem Spotterowi, żeby no, do spota powiedziałem, żeby się odsunął. Bo patrzcie. K V K, tak? K V K ma bicie tutaj, tutaj na tą stronę, bo on jest w dziurze. On jest w dziurze, tak? Ale to działa nie tak głęboko, jakby jeśli taki człowiek podjeżdża, żeby była bezpieczna, tak? No i patrzcie, jeden strzał w niego i został na dwóch. Drugi strzał w niego i co? Gąska. Oczywiście musi być zatrzymanie. I tutaj wiem, niepotrzebnie już ja mogłem go na spokojnie skończyć. Wiem. No to była troszkę zabawy, było krytyczne. <clears throat> Na szczęście się dał. I teraz zostałem jeden na jeden z ciężarem. Jako tako mi <clears throat> udało się tu przejść. <clears throat> I proszę bardzo, gąsienica. I tu chciałem drugi raz. Nie wiem czemu uszkodzenia krytyczne, ale gąska się nie zniszczyła. Dla mnie to było głupie. No to tak, bawienie się w kotka i myszkę przez chwilę sobie. No i tak. Podjeżdżanie, próba zmyłki. Tutaj mu pokazałem, żeby nie podjedzie od tamtej strony, bo chciałem mu wjechać na dupę. Że patrz chłopie, pomyśl, przecież tam, nie będziemy się wychylać. Jedź. Nie przemyślałem jednej rzeczy. O właśnie tego. To jest próba nie to zrobić lupę. I to takie dobra. <clears throat> Wyjechać przed nim, yy, odciągnąć go od toru, <clears throat> żeby yy, miał jak, no praktycznie go zniszczyć, tak? Chodzi o to, to sobie zauważyłem przez tory. Patrzcie, co on zrobił.
Patrzcie. O, to jest ten jego błąd, on na mnie jedzie. On powinien cofać, powiedzcie, on powinien cofać do tyłu, żebym ja go nie objeżdżał. To jest podstawowy błąd. Ten szybszy mobilniejszy jak go objeżdżam i patrzcie, co robi. Atakuje mnie do przodu. Jak debil, bo to szkop. Patrzcie. Widzicie? Nie widzicie. Nie, nie widzicie. No ale to są szkopy, bo yy, kurczę, chyba to mi powodowało błąd z Aseline'em, co ten i niestety yy, nie mam jak to wam pokazać, to są Niemcy, ale miałem błąd i tutaj był Niemiec, i tutaj był Niemiec i po prostu oni są z jednego klanu, jak widzicie, wszyscy. No i patrzcie. Jak sobie na bestialsko ugrałem tą bitwę, gdzie on powinien mnie rozwalić. Jeszcze, jeszcze pięknie miał we mnie lufę. Patrzcie, pięknie w płomieniach. To jest piękne. Ups. No ale cóż. Pięknie w płomieniach się skończyło. Oj, oj, oj. Jeszcze raz odpaliłem wam. Nie wiem czemu, ale mniejsza. No, yy, a więc w taki sposób wygrałem sobie. O właśnie, teraz widzicie. Oj. Patrzcie, tutaj. To są Niemcy, no. Nie wiem, co jest. Chyba to powodowało tego błędu. Ale tak grałem. I nie miałem co wrzucić, więc wam to wrzuciłem, tak szczerze mówiąc, bo fajnie mi to wyszło. Stwierdziłem, że fajnie ugrałem bitwę sobie. Więc pozdrawiam całą ekipę, co tam grali. Nawet tyle. Yy, jeszcze taka wiadomość dla was. Yy, oczywiście.